Dzień dobry. Będziemy dzisiaj sobie przeglądać moje wypociny sprzed chyba 8 lat. Tak zwane fanfiki. Aż ciężko mi to przechodzi przez gardło. Więc mam ogólnie tajną komisję, narwalową ekipę, narwalowa ekipa, wszyscy wtajemniczeni. Kocham to, że opis brzmi: pewnego dnia wodociąg napada na narwalową ekipę. W ogóle... What... <laughs> I to robione na szkicu, ja Nie no, o Jezu, ale mnie skręca, jak na to patrzę. Dobrze, więc odcinek pierwszy. Jezu, to są... Wodociąg zamierza ukraść różdżki. O Boże. Pewnego dnia, w piękną sobotę, cała narwalowa ekipa miała grilla. O Jezu, łysy grill. Puszczali muzykę Infinity, dubbingowali i się śmiali. Tak, ciekawe jak dubbingowali. Ho, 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 lepszy ten dzień chyba nie może być, powiedział Emko. Będę zmieniać, bo tutaj jest jeszcze żeńska wersja. Patrząc w niebo. Zgadzam się, potwierdził Domenek. Aż dziwne, że wodociąg w ogóle nie atakuje, powiedział Wario. Ta, dosyć dziwne. Niepodobne do niego według mnie, powiedział Emko. Bitch what? Może party? Zapytała Monika. O, to też będę zmieniać. Nagle w tej samej chwili wszyscy usłyszeli znajomy krzyk za krzakami. Cała ekipa zerwała się z miejsc. Ty idioto, miałeś podpalić ten krzak, a nie mnie! Najmocniej przepraszam, panie. A, no, przepraszam, panie. Daj mi to, ja już lepiej to zrobię. Wodociąg? Cała ekipa powiedziała razem chórem. O nie, nakryli nas! Daj nożyczki, klaunie! Klaun podaje nożyce, wodociągowi nożyce i wskakują do portalu. Ok, wracamy do grillowania. <laughs> Powiedział Emko. To tak jakby to był normalny wtorek. To wtorek. Widzimy wodociąga siedzącego na swoim tronie. Ty piszesz kurwa scenariusz czy książkę? Klaunie, czy tylko ja zauważyłem coś bardzo dziwnego? A o co chodzi? Żadnych mumii nie było. Jakie mu... Co? Nie, nie było żadnych mumii, nigdy nie będzie. Chodzi mi o różdżki. To tam były różdżki? No pewnie, były dwie. Aż dwie? Tak, dwie. Mam plan. <laughs> Tam jest kurwa dwukropek D, XD. Mam plan, żeby je ukraść. O! Klaun zamyślił się na chwilę. Czyli chcesz je ukraść? No a jak? Nie znasz mnie? Znam, znam, ale kiedy chcesz je ukraść? Najlepiej dziś, odpowiedział wodociąg. Ciąg dalszy nastąpi. Czy ktoś to skomentował? Hehe, fajne to. Ja chcę nexta. O Boże święty. <laughs> Chcesz jeszcze? Kolejny rozdział. O Jezu. Grillowa impreza Infinity dalej trwa. Już to brzmi chujowo. Grillowa... Dobra, to było. Aha, to powtórka jest jakaś. What? Dalej trwała w najlepsze.
Gdyby nie ponowny atak wodociąga. What? Dobra, mam lepszy pomysł od podpalenia krzaków, powiedział wodociąg do klauna. Zakładaj tę maskę. Dlaczego ja? A nie przykład Rex? Zapytał klaun. Jezus Maria. Ech, Rex to tylko dinozaur z innego wymiaru, a ty według mnie jesteś o wiele bardziej lepszy od niego, powiedział wodociąg. Serio? Zapytał klaun. Tak, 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 powiedział znudzonym tonem wodociąg. Dobra, teraz zakładaj maskę. Klaun założył niebiesko-zieloną maskę smoka. Teraz idź do nich, powiedział wodociąg. Jezus, czy on będzie udawał kogoś innego i oni się nie skapną, bo są kurwa debilami? Where is pisanie postaci, kurwa, normalne? Klaun idzie do całej ekipy w masce smoka. Witam. Wiatrem, napisałem w ogóle, bo to <laughs> powiedział klaun. Witaj, zielony smoku, wyglądający zna... Ja pierdolę. Powiedział Emko. He, mogę dołączyć? Mogę się dołączyć? Zapytał. No pewnie, odpowiedział Emko. No i mam pytanie, powiedział klaun. Jakie? Zapytał Emko. Gdzie mogę znaleźć Yoki i Infinity? Poszły do sklepu, powiedział Emko. Och, to ja jej poszukam, odpowiedział. No kurwa, <laughs> co i to koniec? Szedł i szedł i nagle zobaczył obie dwie wychodzące ze sklepu. Jest! Wodogrzmot się ucieszy, pomyślał. Pobiegł szybko do nich. What? Dobra, autograf dla klauna, to co? To Jezu Chryste. Ja nie mam komentarza po prostu na ten temat. To będzie długie wideo. Ja to zmontuję śmiesznie, bo to będzie śmieszne. Witam. Czy mógłbym prosić o autograf? Zapytał. No pewnie, odpowiedziała Infinity. Jasne, odpowiedziała Yoki. Hehe, macie kartki i długopisy? Klaun dał znak wodociągowi. Ha, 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 już są moje dwukropek D. Pomyślał wodociąg. Wodociąg chwyta różdżkę Yoki. Różdżka zmienia się w krwawą czarną czaszką różdżkę. What? Mła, ha, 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 dwukropek D. Wreszcie mam moc największą na wszechświecie. Na wszechświecie. Wchodzisz na wszechświat. Bitch, what? Co do... Powiedziała Infinity. Ty nie chciałaś autografu. Ty nie chciałeś autografu. To ja uciekam. Wracaj, nie będziesz mi potrzebny. Krzyknął wodociąg. Klaun ucieka. Wodociąg szczeka. <laughs> Szczela w niego jakimś czarem. Jakimś, kurwa, no genialnie. Było napisać, że jakąś gównianą podróbą czegoś i you know, jakimś czarem jego różdżka wypada mu z kopyt. <laughs> Z kopyt. O nie, ała! <laughs> O nie, ała! Zostaje uderzone przez czarną postać. Czarną postać? What? Tą postacią okazuje się Emko. Aha, <laughs> czarny. Przepraszam. Wiedziałem, że to jest sprawa wodociąga. No na pewno, kurwa. Yoki bierze różdżkę, różdżka się zamienia z powrotem w normalny wygląd. No, czyli na przykład fajnie byłoby, jakbyś napisał jak. Znowu przegrałem, życie jest nie fair wobec mnie.
<laughs> Zawsze z wami przegrywam. Po prostu brakuje ci farta, powiedział Infinity. Dzięki za zdołowanie, odpowiedział <laughs> Co? Oni są arcywrogami. Taki dis, matko. Ależ proszę, dwukropek D. <laughs> Powiedział Infinity. Dobra, wodociąg, wracaj do siebie, a nas zostaw, chociaż na dziś, powiedział Emko. Ech, nigdy was nie zostawię, powiedział szeptem wodociąg. Co mówiłeś? Coś mówiłeś? Zapytała Joki. Ja nie, nic nie mówię. Klaun, dawaj mi te głupie nożyce. Klaunie, halo, gdzie on się podział? Miłego szukania, powiedział Emko ze śmiechem Emko. Bitch, co? Dobra, wracajmy do naszego <laughs> grilla. Dobry pomysł, powiedziały razem Joki i Infinity. A tak, bo to była jakiś inside joke, kurwa. W ogóle pozdrawiam, jeżeli ktoś to ogląda z ziomków, które to są wymienieni. No gdzie ten głupiec uciekł? Trzeba przysłać specjalistę. O Jezus Maria. Rajas do nogi, o kurwa. O Boże, tego się nie spodziewałem i zapomniałem, że on tam był. I nawet nie pamiętam, jak on miał wyglądać, ale to by miała być jakaś abominacja postaci, czyli typowo pod moje rysowanie wtedy. Znaczy nie, żebym teraz. Ja pierdzie. Rajas do nogi, tak panie, powiedział Rajas. Szukaj mi tego klauna natychmiast, odpowiedział wodociąg. Tak jest, powiedział Rajas i zniknął w lesie, który był koło sklepu. Wow. Przecież miałem ją w kopytach. Dlaczego znowu? To jest podróba Emko, ale tego nie będę czytać, bo tego się nie da, po prostu przełoży na Emko. Karateka się pojawił. I tu jest ta emotka taka smutna, taka dziwna, kurwa, taka zestresowana. Pomyślał wodociąg, on zawsze umie zniszczyć wszystko. Powiedział sam do siebie wodociąg. To się nazywa schizofrenia. Nagle pojawił się Rajas z klaunem. Zostaw mnie, małpiszonie, powiedział klaun. Małpiszon? What the fuck? <laughs> Dawaj mi nożyce, wrzasnął wodociąg. Masz, powiedział niepewnie klaun. What? Bitch, to się pisze razem. Wodociąg otworzył portal i wszedł do niego, a za nim weszli Rajas i klaun. Ale cudnie, wodociąga nie ma, możemy w spokoju. Co tu się stało? Krzyknął Emko. Cały grill był zniszczony. Cała ekipa była poobijana. Hakerzy na nas napadli. O Jezu. Powiedział Domenek. Hakerzy? Skąd? Tak, na pewno hakerzy by zaatakowali ich grilla, podpięli się pod niego i kurwa go zhakowali. Przecież wodociąg przecież nikogo nie wysłał na nas, powiedział Emko. A jak wyglądali? Zapytała Infinity. Byli ubrani na czarno z wielkim zielonym napisem HBS. O, pamiętam, o co chodziło, powiedział Domenek. Takie tam, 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 tam. Ciąg dalszy nastąpi.
Raja do nogi XD. Nie wiem, kto to w ogóle napisał. Super, a teraz czekam na nexta. Jezus, ja pamiętam to. Dobra, moi drodzy, odcinek nadszedł do końca, bo tego będzie dużo pewnie, a ja nie chcę, żeby to było takie przydługawe, więc odcinek pierwszy, jak chcecie więcej, to zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję i wszystko, co tam można zostawić, żeby było fajnie. Dzięki za wysłuchanie i do następnego. O ile to wstawię w ogóle.